Witam serdecznie na trasie zero jeden. Dwie porażki z autorem, bardzo bolesne, jedna czterysetna, a druga trzysetna. Nie do uwierzenia jest to, co się dzieje tutaj w tym wyścigu. Nie do uwierzenia jest moja niemoc momentami. Piekielnie trudny czas autora, naprawdę. Nie wiem, czy to nie jest najtrudniejszy autor w grze. No dla mnie chyba tak. Dosłownie. Ale trasa, palce lizać. Najwyższa półka po prostu. Absolutnie klasa światowa. Tego już nie wygramy. Chyba że nie wiem, co by się musiało stać. Jeszcze zahaczyłem kołem, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo o co. Nie pytajcie mnie, po prostu nie wiem. Jakiś element toru wystający musiałem się rozbić. Wszystko ma tu znaczenie, nawet to, pod jakim kątem wchodzimy, żeby za dużo nie stracić przy ślizgach. To jest do wygrania, mam pamiętać, trzysetne tutaj. To jest koniec. To jest koniec. Do widzenia, panie autorze. Do widzenia, żegnamy pana. Wreszcie. Jasna cholera. Aż mi brak słów. Zostawię wam powtórkę może. Trasa jest no najlepsza w tej grze dla mnie. Naprawdę, najlepsza. I najtrudniejszy autor złamany. Najtrudniejszy na poziomie czarnym, bezdyskusyjnie. Jeden z najtrudniejszych w całej grze. Tak samo. Mamy otwartą drogę do skończenia kampanii w tym momencie, ale zobaczcie, co tu się w ogóle wyprawiało. Sam pomysł dziesięć na dziesięć. Fenomenalna trasa, naprawdę. I chyba to był najkrótszy wyścig też zarazem na poziomie czarnym. Zobaczcie, co będzie na E zero dwa. Tu się dopiero idzie załamać. Do usłyszenia.